Czy faktycznie te droższe kosmetyki są lepsze od tych tańszych kosmetyków? Dzisiaj to porównamy, zrobimy sobie makijaż drogimi i tanimi kosmetykami i wszystko to porównamy, więc zapraszam już Was do oglądania. Przygotowałam sobie tutaj dużo różnych kosmetyków właśnie do porównywania. Mam tutaj naprawdę dużo stepów, jak chodzi o makijaż, więc już zaczynajmy. Tutaj będzie droga część, a tutaj będzie tania część. Będziemy robić makijaż pół na pół i będziemy go porównywać. Pierwszym krokiem będzie podkład i tutaj wybrałam dla Was dwa podkłady. Z droższej półki wybrałam ten z Lancome, który kosztuje około dwieście złotych i ten z Maybelline, który około kosztuje siedemdziesiąt złotych, a na promocji nawet za pięćdziesiąt go znajdziecie. Zaczynamy od tego Lancome i nałożę sobie na razie dwie pompeczki. Myślę, że to właśnie starczy na tą jedną połówkę twarzy. Zaczęłam już nakładać ten właśnie z Maybelline i od razu co mogę zobaczyć, to przepięknie wszystko ujednolica, no i od razu wszystko bardzo ładnie zakrywa. Ładne satynowe wykończenie, ale również bardzo ładnie nabłyszcza tą cerę, nie powoduje takiego chamskiego matu, przez to ta skóra wydaje się bardzo taka, wiecie, naturalna i taka po prostu odżywiona. Już wklepałam cały tak naprawdę podkład, jak widzicie, tak prezentuje się efekt, przepięknie rozświetlony, nabłyszczona ta skóra. No i teraz nasz właśnie ten tańszy produkt, czyli Maybelline, to jest jeden z moich ulubionych podkładów, więc też myślę, że tutaj będzie naprawdę godnym rywalem. Tutaj też nałożyłam sobie takie dwie pompeczki i wszystko ładnie rozpracowujemy sobie. On jest bardziej leisty, to na pewno. Lancome jest bardziej taki zbity, ten jest na pewno bardziej taki, wiecie, wodny. Jestem po nałożeniu podkładu i powiem Wam, nie widzę tak naprawdę różnicy. Uważam, że to są naprawdę godne obydwa produkty i myślę, że nawzajem mogły być to naprawdę zamienniki siebie. Ten faktycznie jest bardziej kremowy, tutaj macie bardziej taką wodnistą konsystencję. I jedyne, co właśnie widzę, to że ten chyba bardziej się błyszczy niż ten. Ten robi bardziej matowy efekt, a ten robi bardziej rozświetlony i mamy tutaj więcej glow, jak widzę, a tutaj mamy tego glow mniej, więc to w zależności od tego, co bardziej lubicie, czy wolicie glow, czy właśnie wolicie trochę bardziej w taki mat. Ale jak chodzi o krycie, wydaje mi się, że mają bardzo podobne krycia, takie właśnie średnie, nie są to mocne krycia, ale na pewno to nie są najlżejsze krycia, dałabym takie średnie krycia, więc naprawdę uważam, że obydwa produkty są godne polecenia i to już w zależności od Waszych preferencji, czy wolicie bardziej kremowe, czy leiste, czy wolicie bardziej rozświetlone, czy bardziej matowe. Kolejnym moim krokiem jest bronzer i tutaj mamy naprawdę różnicę półkową sporą, bo Rare Beauty właśnie ten bronzer kosztuje około sto dwadzieścia pięć złotych, a tutaj bronzer też w kremie, on kosztuje z Bell i on kosztuje około piętnaście złotych, więc naprawdę różnica półkowa jest spora. Rare Beauty ze względu, że jest w sticku, to nakładam go tutaj.
Tutaj trochę nałożę na jedną stronę nosa i to w sumie byłoby tyle jedyne, co robię właśnie z tym bronzerem. Uważam, że naprawdę tu to jest produkt, na który warto wydać troszeczkę więcej, bo nigdy chyba nie znalazłam tak dobrego zamiennika właśnie tego produktu. Blenduje się jak masełko i przepięknie wygląda. Dla mnie to jest totalnie taki must have, jak się interesujecie troszeczkę właśnie makijażem i chcecie sobie pozwolić na jakiś droższy kosmetyk, to właśnie myślę, że ten Rare Beauty to będzie idealna opcja, żeby zacząć właśnie z takimi droższymi kosmetykami. Więc tutaj naprawdę przebicie, żeby Bell było lepsze, będzie spore. Teraz Bell, on też ma dosyć podobny kolor i jego nałożę sobie najpierw, myślę, palcami, trochę wklepę, a później użyjemy właśnie gąbeczki. I też nakładam w te same miejsca co Rare Beauty. On ma trochę, wydaje mi się, chłodniejszy odcień, ale starałam się naprawdę znaleźć podobne właśnie te kosmetyki, żeby nie było dużej różnicy. Ale i tak powiem Wam, prezentuje się w miarę okej ten Bell. Jak na to, że jest to kosmetyk za piętnaście złotych, to myślę, że jest naprawdę w porządku. W ogóle przepięknie on pachnie taką czekoladą. Tak się prezentuje gotowy efekt. Oczywiście powiem Wam, dla mnie Rare Beauty tutaj wygrywa. Ten pigment jest o wiele lepszy, o wiele lepiej się z nim pracowało. Natomiast tutaj naprawdę musiałam się nadpracować nad tym, żeby nie zrobił mi plam. Wydaje mi się, że jest to taki produkt, który naprawdę nie warto też stopniować, tylko dać troszeczkę i tyle, bo jeżeli zadacie za dużo, to zacznie się właśnie robić plamy. Ja naprawdę musiałam z nim mocno pracować, żeby nie zrobił mi żadnych plam. Natomiast tutaj wszystko pięknie zrobiło się jak masełko. Naprawdę uważam, że chyba Rare Beauty niestety wygrywa i ta droższa wersja jednak jest lepsza, ale możecie dać mi znać, może jakiś tańszy, inny bronzer jest lepszy. Coś, co uważam, że to będzie naprawdę godna rywalizacja, czyli róże w płynie. Róże w płynie, ja mam tutaj Rare Beauty i Eveline. Obydwa uwielbiam tak samo. Uważam, że obydwa produkty są na równi i zawsze na, na zmianę tak naprawdę je używam. Raz Rare, raz Eveline, więc dla mnie obydwa produkty są super i zaraz Wam pokażę, że naprawdę jeżeli nie stać Was albo nie chcecie wydawać tyle pieniędzy właśnie na takie droższe kosmetyki, to ten z Eveline też będzie świetny. Teraz sobie troszeczkę nałożę właśnie, chociaż ja powiem Wam, lubię nakładać dużo różu, więc dla mnie tak samo pigmentacja jest ważna w tych różach. No i oczywiście zacznijmy od Rare. Rare ma przepiękną pigmentację, tego naprawdę nie trzeba dokładać i to, co już nałożyłam, to naprawdę już starczy. Będzie przepięknie wyglądało na policzku, popatrzcie, jak to ładnie się blenduje, po prostu chwila, moment i już mamy przepiękny, po prostu zarumieniony policzek i nie musimy nic więcej robić. Tak naprawdę już zaraz kończę tą pracę i mamy gotowy piękny policzek. No ja jestem zakochana w tym Rare i zawsze będę polecała Wam naprawdę Rare Beauty. Jeżeli macie tylko możliwość kupienia, to warto przetestować naprawdę. Natomiast Eveline też jest dobrą alternatywą i też jest bardzo dobrym różem w płynie. Ja go uwielbiam i naprawdę miałam taki moment w życiu, kiedy używałam tylko Eveline, a Rare gdzieś odeszło w ogóle w niepamięć, więc naprawdę Eveline też jest bliskie moim sercu. Jaka to jest po prostu dobra pigmentacja, no ja jestem po prostu Zakochana. I tak samo, patrzcie, jak szybko się to blenduje, nie trzeba nic dosłownie robić. Chwila, moment i macie dosłownie prawie taki sam efekt jak przy Rare. Wiadomo, Rare ma troszeczkę lepszą pigmentację. Popatrzcie, jak tutaj macie taki ładny, zaróżowiony policzek, jak pięknie to się wyblendowało. Tutaj troszeczkę trzeba więcej pracy, więc jakbym miała oceniać, to Rare bym dała dziesięć na dziesięć, a Eveline bym dała takie dziewięć na dziesięć. Ale naprawdę, no jeżeli chodzi o cenę, to Rare Beauty macie za sto piętnaście złotych, jak dobrze pamiętam, a Eveline macie za trzydzieści, więc no jest bardzo duża różnica. Jak na tą różnicę cenową, to Eveline uważam, że no najlepszy kosmetyk taki, jak chodzi o róże. No dla mnie tutaj róże obydwa wygrywają, nie umiem się nigdy zadecydować. Uważam, że obydwa róże są przepiękne, przepięknie wyglądają, ładnie rozświetlają, mają bardzo dobrą pigmentację, więc w zależności od waszego budżetu i w zależności od tego, co chcecie i jaki chcecie kupić kosmetyk, to na pewno z obydwu będziecie zadowoleni i tutaj mogę Wam szczerze polecić obydwa kosmetyki. Jeżeli macie mniejszy budżet, to Eveline jest totalnym dla mnie odkryciem i zawsze go będę polecać, a jeżeli macie trochę większy budżet albo chcecie sobie coś sprezentować takiego droższego, to właśnie Rare Beauty no, będzie totalny, idealny właśnie jeżeli lubicie taki mocny efekt właśnie różu. Jesteśmy jeszcze przy konturowaniu na mokro, więc użyjemy sobie rozświetlaczy w płynie. Tutaj mam Charlotte Tilbury, który kosztuje około sto dziewięćdziesiąt złotych, a tutaj mamy A A Wings, który kosztuje około sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych, więc naprawdę różnica jest spora. Już Wam pokazuję, jak się prezentują te obydwa rozświetlacze. Rozświetlacz z Charlotte, powiem Wam, że ma przepiękny naprawdę błysk i pięknie wygląda. Tutaj na nosek staram się zrobić jedną faktycznie część i zawsze daję sobie troszeczkę na powiekę. Bardzo lubię błysk dawać sobie na powiekę, więc też sobie nałożę i tak samo zawsze robię z tym A A Wings. Prezentuje się efekt, dosłownie chwilkę tylko blendowałam, mogły to być jakieś kilka sekund i już się pięknie wkomponowało w moją buzię, jak widzicie. No jest to przepiękny błysk, naprawdę jest to na bogato, uważam. Przepięknie się prezentuje ten błysk. Ja na pewno, gdybym miała możliwość, to bym sobie kupiła teraz inny kolor tego właśnie Charlotte, bo ten kolor, powiem Wam, tak pół na pół mi siedzi, no ale patrząc tylko na to, jaki piękny daje glow, jak pięknie się blenduje, to naprawdę warty swojej uwagi i ja na pewno będę chciała kupić właśnie w innej gamie kolorystycznej, bo ten jest troszeczkę dla mnie za ciemny, bo on jest taki bardziej szampański, ja bym wolała właśnie taki bardziej srebrny. Właśnie ten z A A Wings już jest taki srebrny i on też jest, powiem Wam, przepiękny. Zaraz zobaczcie, jaki on też robi ładny glow i tak samo lubię go dawać tutaj. Tak samo przepięknie się wtacza właśnie w skórę. Bardzo ładnie lubię z nim bardzo pracować. To jest jeden z moich ulubionych właśnie drogeryjnych kosmetyków. Ten rozświetlacz uważam, że jest bardziej naturalny. On robi po prostu taki ładny po prostu policzek, tak jakbyśmy troszeczkę lekko się spocili Wydaje taki właśnie delikatny efekt, a tutaj macie taką bardzo mocną właśnie taflę tylko w tym miejscu, gdzie właśnie nałożyliście ten rozświetlacz, a A Wings to cały policzek robi rozświetlony, a tutaj macie tylko skupienie się na jednym miejscu, więc w zależności od tego, jaki lubicie efekt właśnie rozświetlacza, to taki uzyskacie tymi dwoma produktami. Chodzi o rozświetlacze w płynie, to tutaj bym wybrała i tak A A Wings, czyli tą tańszą wersję, bo uważam, że sto dziewięćdziesiąt złotych prawie wydawać na rozświetlacz w płynie, który robi Ci tylko w jednym miejscu po prostu właśnie ten efekt glow, a tutaj macie tak naprawdę cały piękny policzek. Ja wolę właśnie takie efekty bardziej naturalne, a to wydaje mi się, że jak jest tylko w jednym miejscu właśnie tak rozświetlone, to nie robi takiego ładnego efektu. Więc tutaj faktycznie jakbym miała tylko jeden produkt wybrać, to wybrałabym właśnie ten A A Wings. Jeżeli mnie znacie, to wiecie, że ja uwielbiam róże, dlatego jeszcze sobie nałożymy róż w kamieniu i mam wersję z Lancome, a tutaj mam wersję z Bourjois. Lancome kosztuje dwieście złotych, natomiast Bourjois kosztuje około pięćdziesiąt czterdzieści złotych. Jak się prezentuje ten właśnie z Lancome, jest przepiękny. I nałożymy sobie go troszeczkę właśnie tutaj na policzek. Robi przepiękny właśnie taki różowawy kolor. Jak widzicie, dosłownie troszeczkę nałożymy i już ten policzek o wiele bardziej różowo wygląda. Pigment jest naprawdę mocny, jak widzicie, dosłownie chwilka i już ten policzek no jest przepiękny. Róż też ma przepiękne drobinki, więc jak widzicie, naprawdę bardzo ładne robi też glow. Jak widzicie, tego pigmentu naprawdę nie brakuje i użyłam tylko takich naprawdę dwa razy smyrnięć. I już ten widok, naprawdę powiem Wam, jestem zakochana w tym policzku. Wow, jaki to jest efekt i jaki glow to robi. Ja jestem w szoku, nawet rozświetlacza mogłam nie nakładać, bo to robi taki glow, taki po prostu róż. Oh my god, ja jestem zakochana. Natomiast tutaj mam taki właśnie róż z Bourjois. On jest też naprawdę bardzo ładny, też ma w sobie właśnie drobinki, już Wam go pokazuję, tylko tutaj faktycznie trzeba nałożyć troszeczkę więcej tego produktu, bo nie ma aż takiej pigmentacji jak Lancome, tylko faktycznie tutaj trzeba troszeczkę popracować, żeby uzyskać ten efekt, ale można budować ten efekt, więc jeżeli lubicie właśnie budować efekt, to to też będzie fajny produkt dla Was. Troszeczkę po prostu pobyć nad tym właśnie etapem po prostu dawania tego różu i też będziecie mieć taki sam efekt. No, myślę, że może troszeczkę lżejszy, bo ten efekt będzie troszeczkę delikatniejszy, bo jak widzicie, tutaj naprawdę jest mocny ten róż, ale po którejś tam razach też uzyskacie naprawdę fajny, mocny efekt z tym różem. Tutaj jako fanka różu, która lubi naprawdę mocną pigmentację i mówiłam to już Wam przy różu w płynie, to niestety muszę przyznać, że ten z Lancome tutaj oczywiście wygrywa i jest lepszą propozycją.
No bo jak widzicie, nałożyłam dosłownie tylko dwa razy i ten efekt naprawdę, no jestem zakochana, jak to wygląda, jak się prezentuje ten policzek. Dosłownie kilka takich dotknięć pędzlem i już przepięknie wygląda ten policzek. Natomiast Bourjois też naprawdę jak popracowałam z nim chwilę, trochę ponakładałam, dokładałam cały czas, nakładałam tego różu na pędzel, to w końcowo udało mi się uzyskać taki efekt, który mi się podoba, mimo tego, że i tak wiadomo, ten policzek jest o wiele bardziej taki intensywny, to tutaj też udało się uzyskać naprawdę bardzo fajny efekt, więc myślę, że i tak budżetową wersją naprawdę bardzo ładnie się sprawdził. Z Lancome o wiele lepiej wygląda, no i ta praca była tak naprawdę skrócona o kilkanaście razy. Nie kilka sekund i już miałam nałożony róż właśnie na policzkach z takim efektem, natomiast Bourjois faktycznie musiałam trochę posiedzieć, żeby uzyskać taki efekt. Teraz przechodzimy już do ust i tutaj mam dwie konturówki, które są tak naprawdę na wykończeniu, więc możecie się domyśleć, że obydwie konturówki są moimi ulubionymi. Mam tutaj Charlotte Tilbury i mam tutaj taką właśnie malutką konturóweczkę, ona jest z Essence. Obydwie konturówki, powiem Wam, to są moje ulubione konturówki. Charlotte Tilbury ma bardzo mocny pigment, to Wam mogę od razu powiedzieć. No i super się ją nakłada, dosłownie kilka ruchów i już masz ją nałożoną. Dosłownie wystarczyło chwilę i już nałożyłam całą tą konturówkę. Pracuje się z nią jak masełko, a naprawdę jest bardzo wytrzymała, bo dużo osób mówi, że jak coś pracuje się jak masełko, to później szybko znika. Nie. Ta konturówka, powiem Wam, naprawdę bardzo długo się utrzymuje i ją tak bardzo lubię, bo pracuje się z nią jak masełko, dosłownie chwila, moment, jak widzicie, już mam ją nałożoną. Ładny ma kolor, to jest ta Pillow Talk, czyli najbardziej popularna, no i naprawdę długo utrzymuje się na ustach i przepięknie można nią naprawdę narysować usta i to jest chyba jedna z moich najlepszych konturówek, jakie miałam. Bo drugą moją ulubioną konturówką właśnie jest ta z Essence, jak widzicie, już ją mam na wykończeniu, bo tak bardzo ją lubię, że po prostu nie chcę się z nią rozstać. Jest tak samo bardzo fajna, dobrze się z nią pracuje, chwila, moment i już mamy narysowane całe usta. Ale powiedzcie mi, czy widzicie jakąś różnicę, bo ja uważam, że te dwa produkty to jest totalny ich wspólny zamiennik. Obydwa pre- przepięknie wyglądają, bardzo się dobrze z nimi pracuje i obydwa tak naprawdę wyglądają cudownie. I dla mnie naprawdę to są totalne zamienniki samych siebie, dlatego ja tutaj nie umiem wybrać, bo obydwa produkty u mnie są na top jeden i gdybyście właśnie chcieli zainwestować w Charlotte Tilbury, to oczywiście Was zachęcam. Tutaj naprawdę wytrzymałość jest o wiele większa. Myślę, że tutaj wytrzymałość naprawdę jest do kilku godzin, tutaj do troszeczkę mniej godzin, ale przepiękne obydwa robią efekty i naprawdę budżetowo, no tutaj macie konturówkę za sto dziewiętnaście złotych, a tutaj macie konturówkę za dziesięć złotych, więc naprawdę myślę, że warto zainwestować w tą, nawet ze względu na tą cenę i zobaczyć, czy Wam się sprawdzi, bo według mnie obydwa efekty są przepiękne. Teraz do lip comba użyjemy sobie szminki. Tutaj mam szminkę z Charlotte Tilbury i mam szminkę z Mio. I ja tutaj chyba Niestety wiem, co wygra. Dla mnie szminki z Charlotte są cudowne i jedyne w swoim rodzaju. Mają przepiękną, po prostu masełkowatą właśnie formułę. No i pięknie wyglądają na ustach, tworzą, że te usta są takie właśnie juicy, pełne i dla mnie to jest totalnie top, jak chodzi o usta i kocham to nakładać na usta. Zobaczcie, jakie te usta są pełne, ładne, takie juicy i w ogóle kocham ten odcień, jaki wiecie, to jest taki, taka szminka, która nie jest taka matowa, ona jest taka masełkowa, od razu też taka nabłyszczająca. Naprawdę to jest mój jeden z ulubionych kosmetyków, więc tutaj naprawdę Miyo ma mocną naprawdę konkurencję, ale też się prezentuje przepięknie ten kolor, więc zobaczmy. Jak widzicie, tutaj troszkę są inne kolory, to na pewno. Ta jest bardziej błyszcząca, ta jest, powiem Wam, wydaje mi się, że ona szybciej się zmyje na pewno, bo Charlotte bardzo długo utrzymuje się na ustach, naprawdę będziecie jeść, pić i ona nadal będzie na ustach ta szminka. Natomiast tu ja czuję, że przyjadę na przykład, jak będę coś piła, albo ręką przetrę i już nie będzie tego, bo czuję, że to jest takie delikatne, że to jest tak, jakbym nałożyła po prostu jakiś lekki balsam koloryzujący, to bym bardziej taki, to jest naprawdę taki bardzo, wiecie, śliski, śliski efekt, jakby popatrzcie, jak to szybko się będzie tak naprawdę spływać. Więc tutaj w zależności, jaki wolicie efekt, czy wolicie taki bardziej masełkowy, czy wolicie taki balsamowy. Bo jak wolicie taki balsamowy, który miał, będzie miał jeszcze większy efekt, właśnie taki glow, to właśnie ten spoko jest z Miyo. Natomiast jeżeli chcecie taki masełkowy i faktycznie chcecie taką szminkę, szminkę, no to Charlotte uważam, że tutaj będzie wygrywała, więc to w zależności od tego, jaki preferujecie właśnie typ kosmetyków do właśnie ust. Odwieczna wojna TikTokowa, czyli zawsze szukamy zamienników tego kultowego olejka z właśnie Diora. Zobaczymy, czy mi się uda znaleźć taki zamiennik. Tutaj mam właśnie wersję z Rimmela, właśnie taki błyszczyk olejek. Więc zobaczmy, bo ja jestem zakochana w tym olejku z Diora. Nigdy jeszcze nie znalazłam właśnie olejku lub błyszczyka, który tak pięknie wyglądałby, bo dla mnie to jest taka mocna tafla, taka piękna, że naprawdę nie umiem znaleźć takiego kosmetyku. Teraz te usta, powiem Wam, są takie juicy, takie pełne, przepięknie wyglądają. Oczywiście, gdybym nałożyła na całe usta, to ten efekt byłby jeszcze lepszy, bo tutaj macie tylko połowę ust, jak one się prezentują, ale uważam, że już i tak widać, jak bardzo ładnie się świecą. No patrzcie na to. Ja jestem zawsze zakochana w tym błyszczyku. On jest super, bardzo go lubię i uważam, że to jest naprawdę produkt warty wydania, jak chodzi o te naprawdę już wysokiej półki kosmetyki, no bo ten produkt kosztuje około dwieście złotych. Natomiast teraz sprawdźmy ten z Rimmela. Powiedziałabym, że ten z Rimmela nie zrobił nic. Niestety, no popatrzcie na to. Uważam, że tutaj się więcej błyszczy, tutaj jest taka tafla, tu jest po prostu coś mokrego. Ja bym tak określiła, że niestety to jest bardziej taki mokry produkt, chyba tak, bardziej po prostu, że coś tutaj jest jakieś nawilżone, Ale że to nie jest ten efekt właśnie takich drobinek, takiej tafli, jak macie tutaj. Więc tutaj niestety muszę to powiedzieć, że wygrywa Dior, czyli ta wersja o wiele droższa. No ale możecie mi dać znać, czy macie jakiś właśnie produkt warty uwagi właśnie z tych olejków. Ostatni już step, czyli właśnie fixing spraye. To jest mój ulubiony, tutaj jest drugi nowość, którą testuję. I zaraz Wam pokażę właśnie, jak się prezentują. Droższa wersja od Benefita, powiem Wam, ona mi robi efekt taki, że makijaż utrzymuje mi się cały dzień. Ten fixing spray tak mocno utrzymuje makijaż, że to jest moje już czwarte opakowanie. On robi w ogóle taki efekt jeszcze bardziej błyszczący, więc to jest super. Zauważyliście pewnie, ja uwielbiam błysk i uwielbiam właśnie efekty glow, dlatego tutaj naprawdę ten efekt jest przepiękny. Chwila mija i powiem Wam, że ja już nie czuję tego produktu na sobie, nie czuję w ogóle, że nałożyła fixing spray, dlatego dla mnie to jest też bardzo ważne, bo nienawidzę takiej, wiecie, skorupy po prostu, która jest na twarzy i ja po prostu czuję, że to jest taka skorupa, więc faktycznie ten fixing spray w ogóle nie widać, nie robi żadnych plam, przepięknie wygląda i jeszcze bardziej podkreśla ten efekt glow. Natomiast N Y X, powiem Wam, on robi bardziej matowo. On jest super na właśnie jakieś takie wesela, mocniejsze rzeczy, ale na co dzień myślę, że on jest za twardy właśnie. Tak jak mówiłam, że ja tak średnio za tym przypadam. No i on nie robi w ogóle tutaj takiej mgiełki. Faktycznie Benefit robi taką mgiełkę przyjemną. Tutaj macie po prostu taki psik, psik, a Benefit macie takie psik. Więc tutaj w zależności też, czy patrzycie na te mgiełki, ja faktycznie patrzę na to, jak to się prezentuje. No i N Y X o wiele dłużej schnie, to na pewno. Benefit jak dosłownie to była sekunda, to tutaj nadal czuję, że mam mokro. Powiem Wam, że tutaj faktycznie, jeżeli lubicie fixing spray, jeżeli w ogóle używacie fixing sprayów, no to faktycznie ten Benefit jest lepszą wersją. Ale ten z N Y Xa też jest spoko, tylko faktycznie jeżeli Wam nie przeszkadza to, że musicie poczekać, aż ten fixing spray wyschnie te trzy minuty, a nie jest efekt od razu, no to ten N Y X naprawdę też będzie spoko opcją. A jeżeli właśnie wolicie maty, bardzo tak mi stonował to, jak to się prezentuje. Mam tutaj taki glow, a tutaj mam bardziej takie stonowane, więc w zależności od efektów, jakie lubicie, no to macie dwa różne fixing spraye. A teraz zobaczcie, jak prezentuje się już gotowy makijaż właśnie drogą wersją i tanią wersją. I to by było wszystko w tym dzisiejszym filmiku. Dajcie znać, który makijaż Wam się bardziej podoba, czy tymi drogimi kosmetykami, czy tymi tańszymi kosmetykami. A jeżeli lubicie właśnie takie formaty i ogólnie kategorie beauty, skincare i haircare, to zostawcie subskrypcję, byłoby mi bardzo miło i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bye!